Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Pierwszy dzień Przaśników, kiedy ofiarowano Paschę, zapytali Jezusa jego uczniowie: gdzie chcesz, żebyśmy przygotowali Ci spożywanie Paschy? I posłał dwóch spośród swoich uczniów z tym poleceniem: idźcie do miasta, a spotka was człowiek niosący dzban wody. Idźcie za nim i tam, gdzie wejdzie, powiedzcie gospodarzowi: nauczyciel pyta, gdzie jest dla mnie izba, w której mógłbym spożyć Paschę z moimi uczniami? On wskaże wam na górze salę dużą, usłaną i gotową. Tam przygotujecie dla nas. Uczniowie wybrali się i poszli do miasta, a tam znaleźli wszystko tak, jak im powiedział, i przygotowali Paschę. A gdy jedli, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał i dał im, mówiąc: bierzcie, to jest ciało moje. Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im i pili z niego wszyscy. I rzekł do nich: to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana. Zaprawdę powiadam wam, odtąd nie będę już pił napoju z owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić go będę nowy w Królestwie Bożym. Po odśpiewaniu hymnu wyszli w stronę Góry Oliwnej. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wśród całego piękna i wymowy tej dzisiejszej uroczystości mamy na pewno okazję również się trochę wygrzać po tych chłodnych dniach. Również i ta uroczystość temu sprzyja, więc dziękujemy Panu Bogu za dar słońca i tego dzisiejszego ciepła. Bracia i siostry, ta dzisiejsza uroczystość ma przepiękną wymowę i przepiękną rangę. Odkrywamy, jak bardzo Panu Jezusowi zależy na każdemu człowieku, że postanowił pozostać z nami cały czas obecny w postaciach eucharystycznych, przy Najświętszym swoim ciele i w swojej krwi.
Aby lepiej zrozumieć wymowę tego święta, tego wydarzenia, zawsze pomocą do tego jest dla nas Boże Słowo, które wyjaśnia nam najpierw i nasze życie, ale bez wątpienia pozwala nam zrozumieć bardziej Boga, który sam przez Słowo objawia się nam i wyjaśnia, kim tak naprawdę jest dla człowieka. Tak też jest i dzisiaj. Przed momentem usłyszeliśmy jedną z relacji mówiących o ustanowieniu Eucharystii według świętego Marka i co tam dla siebie możemy wydobyć z tego słowa, przeżywając dzisiejszą uroczystość. Pierwsza taka ważna myśl to jest kwestia wielkich pragnień, które były w uczniach Jezusa od samego początku, że oni chcieli być z Nim w tym, co On przeżywa. Chcieli wszystko przygotowywać jak najlepiej. Im większe święto, im większa uroczystość, tym większe przygotowania. I oni nie chcieli, żeby ktoś coś dla nich i za nich zrobił, więc chcieli jako dobrzy ludzie, bo takimi byli apostołowie, uczniowie, chcieli pomóc Jezusowi to wielkie święto przygotować. To, co ich zaskoczyło, to to, że Jezus panuje nad całą sytuacją. Oni się nie spodziewali tego, że On ma już wszystko przemyślane, że wszystko dokładnie wiedział, co, gdzie, jak, kogo spotkają, jak to wszystko będzie wyglądać. Okazuje się, że każdy człowiek może mieć taki moment, że wśród wielu spraw może stwierdzić, że nie panuje nad wszystkim, że to wszystko gdzieś, co się w moim życiu dzieje, co mam w moim życiu zrobić, trochę wymyka się spod mojej kontroli, jakby tego nawet nie ogarniam, nie mam siły o to wszystko zabiegać. I Pan Jezus pokazuje się już od razu, od samego początku, jako ten, który jest Panem całej rzeczywistości, Panem wszystkich spraw, które w życiu faktycznie mam przeżyć. Mało tego, On wie lepiej. I to, co ich zaskakiwało, to to, że On wie dokładnie wszystko w szczegółach. I zadaniem uczniów od samego początku było odkryć to, co Pan Jezus ma akurat na ten temat, na tą sprawę, na to wydarzenie do powiedzenia. I gdzieś to przesłanie od samego początku towarzyszy wierzącym, którzy wchodzą w swoje doświadczenia, w swoje życie, w swoje problemy, albo faktycznie zadręczając się sami, jak to wszystko będzie, a jak to wszystko się ułoży, a jak to wszystko będzie wyglądać, albo od samego początku uczą się słuchać Pana Jezusa: Panie Jezu, co Ty masz na ten temat do powiedzenia? Okazuje się, że oni już i wtedy musieli przeżyć znowu próbę wiary, dlatego że pójść za tymi wskazaniami wydawało się pewnie niektórym za dziwne. No jak?
Tak mamy iść po prostu i Tobie zaufać, że jak pójdziemy, no to znajdziemy to, znajdziemy tamto. Pewnie byli zaskoczeni, że nawet Jezus przewidział to, wiedział o tym, że znajdą człowieka, który będzie niósł dzban wody. Okazuje się, że to był mężczyzna. Wtedy był to szok większy, dlatego że kobiety nosiły dzbany wody, więc jeśli coś takiego nawet im powiedział, to tym bardziej byli zdziwieni. To zdziwienie towarzyszy ludziom cały czas i to tym, którzy są bardzo daleko od Kościoła, co oni robią tak naprawdę, dlaczego oni tak tego Jezusa słuchają, i także towarzyszy to wszystkim ludziom, którzy są już w Kościele. Czy naprawdę mam ufać? Czy naprawdę mam wypełniać te wskazania? Czy naprawdę tak to wszystko ma wyglądać? Czy to czasami nie brzmi trochę dziwnie, trochę jakby nierealnie, trochę nieżyciowo? Z tym oni zderzyli się od samego początku i do dzisiaj coś takiego trwa. Jednak Jezus przekonuje od samego początku swoich wierzących, że warto, zaufaj mi. Masz taką sprawę, taką kwestię, taki problem, takie wydarzenie. Zapytaj się mnie, co faktycznie mam ja Tobie do powiedzenia. I ludzie od samego początku odkrywają wartość Bożego Słowa. Słowa, które bardzo mocno zostało zaproklamowane, wygłoszone przy górze Synaj, jako słowo, gdzie ludzie chórem zaczęli nawet skandować, tak, będziemy to słowo wypełniać, będziemy go przestrzegać, dlatego że jeśli to robimy, to faktycznie nasze życie ma, powiemy po ludzku, ręce i nogi, ma sens, ma kierunek, ma mądrość. I dlatego też od samego początku, kiedy Bóg wypowiedział swoje słowo, człowiek przeżywa sobie podwójną taką postawę wewnętrzną. Ufać, nie ufać, pójść, nie pójść, wierzyć, nie wierzyć. Jezus cierpliwie przekonuje swoich wierzących, że warto Jemu zaufać, bo On wszystko wie, nad wszystkim panuje, nad wszystkim, co się w życiu może przytrafić, łącznie nawet ze szczegółami. Jeśli człowiek bardzo tak pełnym sercem, tak z całą mocą wchodzi w to, co On ma do przedstawienia. I to jest cała pierwsza kwestia, w której my przeżywamy Jego obecność także dzisiaj na ziemi, także w naszym życiu. Bóg mówi swoje słowo, a my uczymy się ufać nawet temu, co dla świata może być dziwne, jakieś nierealne, ale dla nas bardzo ważne i cenne. Często okazuje się tak, jestem zaskoczony, jestem zaskoczona. To naprawdę ma sens, to naprawdę jest mądre, to naprawdę ma swoją wagę.
Druga sprawa to jest odkrycie tego, co dzisiaj celebrujemy. Powagi i czci do obecności Jezusa w chlebie i w obecności Jezusa pod postacią wina. To nie było dla nich coś nowego, to przyjście na wieczerzę paschalną. Oni znali ten rytuał. Oni wiedzieli, co tam będzie po kolei nawet. Ale to, co ich zaskoczyło, to to, że Jezus utożsamił chleb ze swoim ciałem. Dla Hebrajczyków w ich myśleniu ciało to było coś więcej niż tylko i wyłącznie jakaś materialna część naszego życia, a więc to, co ludzkie, to, co dotykalne. Kiedy Żyd wypowiadał słowo ciało, on miał na myśli całą swoją istotę. I skoro Jezus wypowiedział w czasie tej ostatniej wieczerzy: bierzcie moje ciało, jedzcie moje ciało, to znaczy zapowiedział, że to ciało będzie połamane, tak jak na ostatniej wieczerzy na krzyżu, a przyjdzie moment, kiedy będzie możliwość spożywania tego ciała pod postacią chleba, a więc przyjmowanie Jezusa z całą istotą tego, co boskie w osobie Jezusa Chrystusa, że człowiek będzie mógł na ziemi przyjąć Boga do swojego serca i do swojego życia. To wtedy budziło ogromne zdziwienie. Zresztą do dzisiaj przeżywamy to zdumienie, jak to jest możliwe, że tak wielki, potężny Bóg zechciał pozostać człowiekiem pod postacią chleba i w ten sposób umożliwić jemu wejście w świat boski. Nie przestało to zadziwiać ani ludzi, ani naukowców, ani teologów. Jak to jest możliwe, że coś takiego człowiek może na świecie i także w swoim życiu przeżyć. I druga taka kwestia, która ich tam mocno zaskoczyła, to to, kiedy Jezus wziął kielich i powiedział: bierzcie i pijcie, to jest krew moja. Tak samo Żydzi, słysząc słowo krew, mieli na uwadze to, co już od Starego Testamentu było im bardzo bliskie, co wiedzieli, że krew baranka to jest krew, która ma uwolnić człowieka od grzechu. Tą krwią przypieczętowali najważniejsze wydarzenia. Tylko że do tej pory, mimo że to się udawało od czasu do czasu, od uroczystości do uroczystości, przychodził moment, człowiek jest słaby i grzeszny, ludzie łamali to przymierze. W tym momencie Jezus zapowiada, że ze strony Boga nigdy to przymierze już nie będzie zerwane. Na krzyżu to przymierze przypieczętowane krwią zawsze będzie możliwe do odbudowania, jeśli tylko człowiek będzie chciał faktycznie w tym uczestniczyć. Ale to była tylko pierwsza część, ta uwalniająca od grzechu.
To, co jest rzeczywistością grzechu, to jest coś, co najbardziej człowieka niszczy, co najbardziej go psuje. I to nie od zewnątrz, ale od środka. Czy jest jakaś siła, która może człowieka z tego wyzwolić? Tak, jest. Jest to przenajdroższa krew Jezusa, którą Jezus przepłacił i ofiarował Panu Bogu swoją ofiarą, zadośćuczynienie za to, co człowiek od początku świata także do dzisiaj w postępowaniu grzesznym robi. Jakie to jest niezwykłe mieć kogoś, kto mnie uwalnia, mieć kogoś, kto mnie wyzwala z tego, co najbardziej mnie niszczy. Jeśli tylko człowiek będzie tego chciał. Ale Jezus też zapowiedział, że pełna Jego radość będzie wtedy, kiedy przyjdzie moment, kiedy cała ludzkość zasiądzie do uczty niebiańskiej, a więc do momentu, kiedy w wieczności wszyscy się spotkają i tą rzeczywistość kielicha, a więc rzeczywistość tej ofiary, która w skutkach faktycznie miała miejsce na krzyżu, będzie możliwa do zrealizowania już w niebie. To ich na pewno przerosło w tamtym momencie. To na pewno nie było dla nich proste, słysząc takie słowa, że widząc kawałek chleba, słyszą, to jest moje ciało. Widząc w kielichu wino, słyszą, to jest moja krew. To musiało ich przerosnąć, ale też na pewno zaciekawić. Oni z tym żyli, oni z tym chodzili, oni tak naprawdę to rozważali w sercu. Podobnie jest i z nami. Od dziecka, szczególnie ci, którzy są od najmłodszych lat w Kościele, później przez pierwszą komunię, słyszymy to samo w czasie Eucharystii. To jest moje ciało, to jest moja krew. I wielu przeżywa z nas zdumienie, jak to jest możliwe. Wielu z nas zadziwienie. Niektórzy faktycznie nie wyobrażają sobie tego, by mogło tej najświętszej obecności zabraknąć na ziemi. Ale jest to coś, co zawsze będzie powodować rzeczywistość, która nas przerasta. To jest bardzo ludzkie. Nawet wielkością człowieka jest uznać to, że są sprawy, które przerastają nasz rozum, nasze serce, nasze pojmowanie, że mamy do czynienia z kimś większym, mamy do czynienia z Bogiem. Jeśli Bóg tak powiedział, że to jest moje ciało, pokazując chleb, że to jest moja krew, pokazując kielich z winem, to faktycznie od tego momentu, który był wtedy na początku i do dzisiaj chcemy to zgłębiać, chcemy to rozważać, chcemy to celebrować i prosić o łaskę większego doświadczenia tej obecności, którą Jezus pozostawił pod tymi świętymi znakami do dnia dzisiejszego. Bracia i siostry, co to wszystko nam daje? Święty Bernard Powiedział w pewnym momencie takie zdanie. Jeśli nie czujesz już tak często napadów gniewu i zazdrości, nieczystości lub innych występków, dziękuj za to Przenajświętszemu Ciału Jezusa Chrystusa. Jeśli zauważasz, że się zmieniasz, mówi święty Bernard, to nie myśl, że masz taką siłę sam od siebie. Jeśli jesteś blisko Najświętszego Sakramentu, to ta obecność, ta bliskość sprawia, że z człowiekiem coś dobrego się dzieje. Coś dobrego zaczyna się w nim przemieniać. I on podaje konkrety. Jeśli zauważasz, że nie masz tak często napadów, któż z nas nie ma napadów gniewu? A on mówi, jeśli tak często tego nie masz, a więc to, że na pewno to będziemy mieli, ale jeśli masz tego mniej, albo dalej, jeśli nie czujesz tak często zazdrości, a więc twoje serce staje się coraz bardziej wolne, coraz bardziej kochające, coraz bardziej otwarte. Dodaję dalej, jeśli nie czujesz tak często napadów nieczystości lub innych występków, dziękuj za to Jezusowi obecnemu w Najświętszym Sakramencie. Stąd każdy człowiek, który stara się być blisko Najświętszego Sakramentu, czy to w Eucharystii, czy w adoracji, czy tak jak dzisiaj pójdziemy w procesji, ta obecność nie jest bez znaczenia. Ona nas zmienia, ona ma wpływ na nasze życie, ona nas przemienia. Jeszcze mocniej wsparł to święty Jan Maria Vianney, święty proboszcz Ars, który powiedział tak. Komunia święta i ofiara mszy świętej to dwie najskuteczniejsze drogi do przemiany serc. Czasami myślimy, no jak tą osobę zmienić? Jak siebie zmienić? Jak to wszystko poprzemieniać? A żeby było inaczej, żeby było lepiej. Jeśli ludzie, jeśli małżeństwa, rodziny będą blisko Eucharystii, to ta Eucharystia sama zacznie przemieniać ludzi w Eucharystię, którą jest, a więc w miłość. I na samym końcu dzisiejszej Ewangelii jest takie zdanie, które może rodzić jakieś pytanie. Dlaczego ewangelista je zanotował? Że po tym wszystkim, co przeżyli, wyszli w stronę Góry Oliwnej. My też za moment po tym wydarzeniu wyjdziemy w stronę ołtarzy. Zanim oni wyszli w stronę Góry Oliwnej, powiedział Jezus apostołom: zwątpicie we mnie. Zwątpicie we mnie.
Bracia i siostry, są takie momenty w życiu wiary, kiedy człowiek wątpi, kiedy przychodzi chwila załamania. Boże, czy Ty jesteś? Czy Ty naprawdę działasz? Czy Twoja obecność naprawdę ma taki realny wpływ? Zanim oni wyszli na procesję w stronę Góry Oliwnej, możemy powiedzieć, zanim my wyjdziemy w stronę procesji do czterech ołtarzy, Pan Jezus w tym ostatnim zdaniu chce nam powiedzieć: nie zdziw się, jak w Twoim życiu pojawi się zwątpienie, zwątpisz we mnie. Ale kiedy dotarli na Górę Oliwną, zaczęło się zwycięstwo miłości nad nienawiścią. Jezus modlił się w Ogrójcu, by miłość zwyciężyła. I pomimo tego, że tam byli uczniowie, nawet bliscy, Jakub, Jan, Piotr, posnęli. Kiedy on im powiedział: czuwajcie ze mną, zaznaczając, duch wprawdzie ochoczy, ciało słabe, to zaprosił ich do tego, by to zwycięstwo miłości w Jego obecności mogli przeżywać. Dlatego nie zdziwmy się, bracia i siostry, że przeżywając Eucharystię, patrząc na monstrancję, przeżywamy zwątpienie. Przeżywamy moment jakiegoś zadziwienia. Panie Jezu, czy to naprawdę tak jest? Chcemy wierzyć i wierzymy świadkom wiary, którzy przeszli przed nami tą drogę, pozostawili przepiękny ślad swojej miłości do Jezusa w Eucharystii i dowody na to, że naprawdę ona przemienia. Jeśli faktycznie pójdziemy z Jezusem w życie, nawet na nasze Górę Oliwne, tam gdzie jest i momentami zmaganie się o wypełnienie woli Bożej, o wierność Bożym przykazaniom, o to, co Jezus tam przeżył w tej agonii, a więc o wiarę w to, że miłość jest większa niż zło. Jeśli będziemy z Nim to przeżywać, On tego zwycięstwa najpierw dokona w nas, a później przez nas wśród innych ludzi. To jest moc Eucharystii, to jest skarb, który w Kościele mamy jako najdrogocenniejszą perłę, o którą Kościół ma dbać, którą pielęgnować, której strzec. Dlatego też dzisiaj, jak tylko potrafimy, z miłością, wdzięcznością chcemy oddać pokłon Jezusowi obecnemu w Najświętszym Sakramencie i prosić Go o łaskę, by pomógł nam mocniej wierzyć w Niego, a także doświadczać przemiany, przemiany serc i naszego życia. Niech tak się dzieje, bo On tego sam ogromnie dla każdego z nas pragnie. Amen.